Dzień dobry. Dzisiaj dwa polskie myśliwce z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ten pierwszy to Lublin R trzynaście. W chwili wybuchu wojny polskie lotnictwo miało ich ogółem około sto pięćdziesiąt sztuk, ale tylko pięćdziesiąt było w jednostkach bojowych. Ten model był wykonany gdzieś w latach osiemdziesiątych, także ma około czterdziestu lat. Widać zresztą po papierze, jaki już ma kolor. I drugi myśliwiec, który był zrobiony półtorej tygodnia temu, ale numer małego modelarza jest z września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Ten myśliwiec to P jedenaście C. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku sto dwadzieścia dziewięć tego typu myśliwców broniło polskiego nieba przed atakami Luftwaffe. Pierwszego września nad Warszawą miała miejsce największa bitwa powietrzna trzydziestego dziewiątego roku, gdzie sześćdziesiąt cztery myśliwce P jedenaście C i P siedem A broniło Warszawy przed prawie setką maszyn Luftwaffe i zestrzeliło czternaście maszyn wroga, w tym Messerschmitta sto dziewięć i Messerschmitta sto dziesięć. W porównaniu z niemieckimi myśliwcami nasze były bardzo słabo uzbrojone, miały słabą prędkość, pułap, jedynie przewyższały niemieckie samoloty pod względem zwrotności, no i odwagą i doświadczeniem pilotów, bo tych mieliśmy najlepszych. No i szlak bojowy ich zakończył się siedemnastego września, bo wtedy około pięćdziesięciu tych maszyn odleciało do Rumunii. Reszta została zniszczona i taki był ich koniec.